Hej, cześć czołem, witajcie serdecznie, z tej strony SmallBigThePlayer, a to jest 12 odcinek z gry Ratchet & Clank. <clears throat> No i na początku otworzymy sobie holokartę, gdyż miałem to zrobić w poprzednim odcinku, ale zapomniałem, więc zrobimy to teraz. No i tak, mamy pakiety 2 chyba? 5 kart aż wpadło. I mamy jeszcze jedną pola lawy, w takim razie zobaczmy, czy mamy jakiś nowy, czy mamy coś nowego, ogólnie coś tam jest, ale chyba to, co było, to jest dalej, tak jakby żadnego nowego zestawu na maksa nie mamy. <clears throat> A może coś nam wpadło, w sumie nie wiem. O, tutaj mamy nową postać. Tu jest właśnie Gaspar, o. No i tyle, a jeśli chodzi o żubra, to dalej mamy 3 tylko, a brakuje, a trzeba mieć 9 w takim razie, ok. No i jednak pomyślałem sobie, że ulepszę broń, a ulepszę w tym momencie pikselerator. Dokładnie tak, wyliczyłem, że chyba potrzeba 19 około titanium, czy tam 20, to chyba tyle mam, chyba że źle policzyłem. Ale zaraz się przekonamy sami, czy mi starczy, czy też i nie. Starczyło i potrzebowałem na to właśnie tak 19 i mamy nowe tajemnicze ulepszenie, czyli amunicjotron. Po pokonaniu przeciwnika ten zbanowany mod czasem wybija 10 produktu na pojedynczej śrubce, zmieniając ją w amunicję. Dżin zdrowia. Okej. Więc w sumie fajnie, mamy jakieś naboje właśnie i jakiegoś dżina zdrowia, w takim razie świetnie. Mam nadzieję, że będzie się tym fajnie grało. I jak na razie musimy zdobyć 10 mózgów telepotnic, aby dostać właśnie od tego gościa plecak odrzutowy, który jest nam potrzebny.
Ue, obrzydliwe.
Który jest nam potrzebny do przejścia. Nie do przejścia, tyle że może bardziej do dojścia właśnie <clears throat> do bazy blarków, czy czegoś tam takiego. I tam właśnie... A nie, pokonaliśmy blarków już. Aha, no to musimy po prostu zrobić plecak odrzutowy w takim razie. Dobrze, idziemy. Musimy zrobić właśnie te 10 mózgów. Jakkolwiek to brzmi w takim razie. Dobra, więc tu już będę przy okazji sobie właśnie expił poziom tego pikseleratora, gdyż chciałem mieć piąty, a jak będzie, to się zobaczy. O, tutaj potrzebujemy właśnie na przykład
Ratchet skorzysta ze stacji, gdy stanie się posiadaczem plecaka odrzutowego.
plecak odrzutowy. W takim razie dobrze. No i cóż, pójdę sobie dalej, pójdę sobie tam, <laughs> wszędzie. Musimy zrobić, jak już mówiłem, chyba z 10 razy te 10 mózgów. Czy to jest jakaś wajcha, znaczy jakiś guzik? Tak. O, proszę bardzo, drugie. I gdzie jest trzecie? Tam, tam, tam to zdążę, mam nadzieję. Zdążyłem, więc świetnie, odblokowało mi się tam jakby przejście, więc teraz ja szybko się wycofam. Mam ogólnie 44 życia. Zobaczymy, czy to życie nam się dodaje po pokonaniu tych potworów, czy coś tam w tym stylu. No ale chyba nie.
A może tylko czasami, czy coś w tym stylu, czy coś w tym stylu, więc nie wiem, ale okej, ważne, że ulepszyliśmy.
Rany! Futro mi zaśmierdnie. Ech.
Więc pytanie brzmi teraz, co zrobić? Muszę zajść tam aż. Aha, okej, jak się potem latało? W ten sposób. Dobra. Więc tak, tutaj mamy... No oczywiście są te mózgi kolejne. Jakoś tak jakby w grupkę bym ich wziął może nieco. I teraz zaczął strzelać, to bym naboi nie tracił aż tak dużo. Bym pokonał większą ilość, <laughs> więc zawsze to jakieś korzyść. Dokładnie tak. Więc mamy mózg siódmy już, o proszę, leci jak błyskawica po prostu, 7 mózgów, tak, jeszcze tylko 3. <laughs> Ojej, dobra, ale to aż tam daleko są, o jacie, taki kawał drogi trzeba przejść, no dobra, jakoś to zrobimy, mam nadzieję, chyba. Chociaż tu mamy 8, już tu jest 9 i tam będzie 10, naprawdę, tak, tak daleko, tak że tak powiem, ale tutaj źle to zrobiłem. Ojej, ale zobaczcie, się te potwory mało kuszą, tyle, że trzeba zaatakować. A to nie jest takie łatwe, o. Udało się? Nie jest 9 dopiero. Aha, mamy dyszkę, okej, czyli tam może coś źle zobaczyłem po prostu. Więc mniejsza zresztą z tym. Mamy 10. mózg. <laughs> W takim razie, znaczy będziemy mieć za chwilę, o już mamy. W takim razie świetnie. A jak doświadczenie? Powoli, ale jest jakoś tam leci. I nie wiem, chyba te naboje całkiem fajnie się trzymają, bo mam ich cały czas dosyć sporo. Więc zobaczmy, to będzie już koniec tej planety? O, jeśli tak, to mogę ją skończyć w poprzednim odcinku, ale zobaczymy, zobaczymy. W takim razie podejdźmy tam.
Umowa stoi. Proszę bardzo. Coś wam powiem. Mam też super tajnego infobota z zakładów Dreka. Jeżeli doniesiecie mi jeszcze kilka mózgów, to robocik będzie wasz.
Ty naprawdę masz szajbę na punkcie mózgów, co?
Oczywiście, że tak.
Dzięki plecakowi odrzutowemu Ratchet stał się podniebnym biczem miriadów planet.
Okej, otrzymaliśmy teraz plecak odrzutowy.
No i szybciej docierał do pracy.
I myślę, że żeby te mózgi zdobywać właśnie, to musimy
Mózg telepatornicy to niezwykle złożony organ. Napiszę o nim rozprawę.
udać się w to miejsce. Tutaj dostaniemy tak jakby paliwo. Obstawiam, tak? O właśnie.
Użyj plecaka odrzutowego, by wzlecieć nad wrogi teren.
I popatrzcie, super. Nie! O, jak fajnie, że ten plecak został, już bym zginął. <laughs> Elegancko, elegancko.
Największym wyzwaniem, przed jakim w życiu stanąłem, było wypowiedzenie słowa telepatornica 10 razy z rzędu. Po prostu niewykonalne. Telepatornica, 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 telepatornica. Widzisz?
Dobra. Okej, jest fajnie, jest fajnie. Mamy ten plecak, to bardzo... O ludzie, sporo tego. Tylko nie wiem, czy ja nie będę musiał się przypadkiem jeszcze cofać. Możliwe właśnie, że tak, bo tam też były takie różne rzeczy, jeśli chodzi o te latanie. W takim razie dobrze, tylko jeszcze trzeba uważać, żeby właśnie paliwo nam... Paliwa nie stracić całego. Tutaj jakiś robak wielki jest. <laughs> Zaraz sobie go zobaczę. O kurczę, bosik! Zaraz zobaczę, zaraz go zobaczę. Bije nas! Bije nas! Ludzie, on nas bije. O kurczę, ty skubańcu jeden. Dobra jest, dosyć dużo jej bije, tylko ten mały je... Ojej, ojej. Kurczę, załatwiła mnie. Dobra, fajna sprawa, nawet jej nie zobaczyłem w sumie dokładnie.
Wiesz, jak pachnie mózg telepatornicy? Jak wata cukrowa. Dziwne, nie?
Okej, jak widzicie, na chwilę się cofnę. Mam nadzieję, że paliwa mi starczy. Więc właśnie, bo jeszcze tam, jak pamiętacie może, było coś takiego na samym starcie, więc możliwe, że tam też są te mózgi, a jak nie, to nie. Na pewno to... O, jest, dokładnie tak jest. Więc zobaczymy. Chyba tu nie ma tych mózgów, ale można w sumie zerknąć. Czemu by nie właśnie. Więc dobra, nie, tutaj byłem, tak? Tak, w tym miejscu ja byłem. Tutaj również, więc okej, po tej stronie jednak mózgów nie ma. Ale dobrze, że sprawdziłem. Tutaj pewnie są gdzieś poukrywane te różnego typu właśnie złote śrubki, coś w tym stylu. A wiecie co mogę polecieć? Mogę albo będzie latać fajniej, latać fajniej. <laughs> Eleganckie to ogólnie jest. Znaczy fajnie, fajnie, fajnie to wygląda wszystko. To jak opadam, to paliwa nie tracę. To wiem, no w sumie czemu mam tracić, jak już nie używam. Więc dobra, trzeba tak właśnie tak robić, żeby tego paliwa całkowicie nie stracić. I tak, tutaj ogólnie jest nasze główne miejsce, czaję. Więc dobrze, spróbujemy pokonać tego bossa. Tam jest jeszcze inny, tak? Znaczy to nie wiem, czy to jest boss, ale to jest po prostu silny potwór. To naprawdę bardzo silny. Zostanę niego może tym... Idę szybko tam. I lecimy. Bijemy go, bijemy go. Sprawdźmy. Kurczę, nie jest to takie proste. Dobra. Nie wiem, może spróbujmy, zobaczmy tą naszą snajperkę. Aha, nie to ustawiłem. Dobra, nic nie szkodzi. No i popatrzcie, niby najlepszym pomysłem byłoby strzelać do niej w ten jej mózg. Tyle, że jeszcze by się przydało jakoś trafić. To granatami fuzyjnymi spróbujmy. A popatrzcie, idzie życie ładnie, ona jeszcze tańczy. Elegancko. I to jest tak jakby nasza taktyka. Tylko czy ja to się wyrwałem przed chwilą, bo nie wiem właśnie. Chyba tak, ale nie jestem pewien do końca. O, pikselatorem też jej dużo bijemy, a zobaczmy, jak lawa cyto sobie poradzi. Jak burza, dobra. A mogę latać i strzelać? Mogę! O kurczę, podniebna bitwa, ale faza.
Ale chwastko, mało życia. Ale pokonałem ją! I zdobyłem 4 mózgi około, czyli musimy pokonać je wszystkie. Aha, ale fajnie, fajnie, fajnie było. Fajna naprawdę sprawa z tym czymś. Więc dobra, musimy tutaj do góry wlecieć. I są kolejne. Tam jeszcze będzie walka z jedną tą dużą na pewno, może nawet więcej ich jest. Ale jak na razie Pixelator, w sumie mogę naboje zużyć, jakoś tam przeżyję bez niego. Tyle, że najważniejsze, tylko że najważniejsze jest życie.
Tak mi przyszło do głowy, że skoro jestem naukowcem i całe dnie spędzam na badaniu tego organu, to powinienem się przedstawiać jako neuronaukowiec. Brzmi bardziej dystyngowanie niż młodszy asystent placówki.
Aha, to idzie tam do góry. Okej. Ja zaraz jeszcze zginę przez to takie latanie.
Ej, wygląda na to, że znalazłeś jedną z moich pułapek.
Okej, to jest drugi. I tu jest trzeci. O nie!
Musisz uwolnić telepatornicę, żeby zebrać jej mózg.
Co ja najlepszego zrobiłem? Goni mnie! Kurczę! Nie, nie goni mnie, świetnie. Uff, uff. Gdzie jest tutaj? <clears throat> Nie mam energii wcale, znaczy paliwa. O kurczę, nie jest dobrze, nie jest dobrze. Tam dolecę, 25%, myślę, że dolecę. A czy tutaj też się paliwo kryje w tych skrzyneczkach? Nie. <laughs> Dobra, mamy kolejny mózg, już 10, czyli mamy już połowę. Okej, ale tam będzie walka. I jeszcze gdzieś ogólnie powinien być chyba jeszcze jeden. Gdzieś tam dalej chyba. Ale okej, na początek może tutaj zajdźmy. No, mam jeden punkt życia. Świetnie, zginąłem, okej. Przynajmniej zdobyłem tamten mózg. Mam 11, to mi się zresetowało? Nie. Okej, okej, nic nie szkodzi. Tu w sumie nawet tak warto ginąć jest, tak, z tego co ja zauważyłem. Bo właśnie życie mi się doda, a ogólnie nic się nie stanie, jak zginę. W tym momencie przynajmniej.
Sam bym zbierał te mózgi, ale mój lekarz stwierdził, że mam indyczą stopkę z powikłaniami.
Okej, więc
Pojęcia nie mam, co to znaczy, ale doktor powiedział, że jeśli będę dużo stał w jednym miejscu, to może wyzdrowieję. Żeby jeszcze mnie wszyscy nie przewracali.
uciekła ona ode mnie.
Może zmienić przychodnię?
Dobra. Nie jest to tak, nie są te granaty takie aż dobre. Ojej, ojej, co się stało? A mi całe paliwo mi poszło właśnie przed chwilą, nie wiem czemu. To też jest dobre. Po 5% bijasz. Nawet więcej. <laughs> Fajnie, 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 okej. Dostała ta ośmiorniczka. Więc coś by mi się przydało teraz takiego, żeby właśnie nią postrzelać z daleka. I robić przy okazji tutaj uniki, ale nie, no pożogerem będę strzelał. Już bez przesady może właśnie. <clears throat> Mam jeszcze jeden nabój granatu fuzyjnego, więc oddałem go niecelnie. <laughs> No to może tak, rzućmy sobie ten protonowy dudnik o tutaj na dół.
Ła, to bolało.
Kurczę, bo zginę zaraz, bo zaraz zginę. Lecimy ją pokonać. Czekaj, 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 czekaj. Jest. Jest, udało mi się. <clears throat> Świetnie. Więc kolejna ośmiornica pokonana, więc dobra, nie jest to wcale takie proste, jak się wydaje. Ale dobrze, mam 0 paliwa, po prostu 0. I co ja mam teraz zrobić? Mam zginąć, czy jak? Aha, mam 25%, nie wiem skąd, ale jakoś mi się po prostu dało pewnie. Nie, no, o jest, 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 doleciałem. <laughs> Doleciałem, ale co mi z tego, jak doleciałem. Czemu ja latam w kółko? Aha, okej. Mamy 15 sztuk, <clears throat> więc by się przydało... O, lata jeszcze jedna. Ale ogólnie to chyba też to wszystkie te mózgi mogę zebrać ogólnie. Bez bicia tych wielkich. <clears throat> Z tego co ja zauważyłem. Tam na górę dolecę? Dolecę elegancko. Więc sobie naładuję życia. Zdobędę troszeczkę. <clears throat> Ojej, zobaczcie. Zdobędę troszeczkę jeszcze sobie śrubeczek. I tutaj na dół lecimy walczyć. Mamy właśnie, nie no, strzelamy, dajemy strzały. <clears throat> Jaką mam broń? Aha, mam pirocytat, nie. Mam pikselerator nałożony. Okej, mamy 8, mamy... <clears throat> O ja, coś mi gardło boli. Mamy 17, to będzie 18. Już jakbym tego <clears throat> ostatniego nie musiał bić, to byłoby fajnie, znaczy tego dużego. Ale coś mi się wydaje, że jednak walka zaraz się rozpocznie, więc dobrze, bierzemy na 100%. I idę ją pokonam. Chociaż nie muszę ogólnie. Jak mnie zauważy, to pokonam, jak nie to nie. Zauważyło. No to cóż, poradzić mam na to. Okej, lecimy tutaj ogólnie, żebym jak już przegrał,
Słodkie muszczki, chodźcie do tatusia.
to przynajmniej będę miał wszystkie mózgi, więc ojej. Mam jeden punkt życia. Ale ja nie wygram, no nie. <laughs> Więc cóż tam, chodzi o to, że można tak latać w kółko, no i udało się.
Marzenie o armii telepatornic wkrótce się ziści. Oto twój infobot. Pamiętaj, to nie ja ci go dałem.
Dobry wieczór, Blargowie. Prezes Drek się kłania z informacjami o naszym nowym domu. W najbliższych dniach będziecie mogli zauważyć wzmożoną aktywność blargów w galaktyce. Mimo iż może to zwrócić uwagę władz, jest to konieczny ruch, jeśli chcemy bezpiecznie przetransportować kolektory. A konkretnie chodzi tu o działo obronne Gwiazdotron. To działo jonowe Ziemia-Kosmos broni galaktyki przed inwazjami od czasu, gdy po raz pierwszy wygnano nas pod ziemię. Teraz, kiedy jest rozbrojone, możemy wcielić w życie nasz wspaniały plan. Nasze przygotowania są już w toku, więc bez obaw. Trzymajcie kurs itp., itd., itp. Gdy zniszczymy Gwiazdotron i strzegące go oddziały, rozpoczniemy ostatni etap mojego planu. <laughs>
Nie możemy pozwolić, by Drek zniszczył Gwiazdotron.
Z danych wynika, że działo jest na planecie Batalia.
Oby tylko nie było za późno.
Jeśli szukasz dodatkowego zajęcia, to chętnie ci zapłacę. Przynieś mi tylko więcej mózgów z okolicy. Jeśli znajdziesz je wszystkie, dorzucę coś ekstra.
Okej, czyli teraz jak zbierzemy 60 mózgów, to dostaniemy śrubki, ale tutaj coś chyba jest. W takim razie dobrze. No to tak, ogólnie musimy lecieć na inną planetę, a to już mam tak jakby wszystko zdobyte, poza tym przedmiotem dodatkowym, więc ten odcinek będzie taki nieco krótszy, musimy ogólnie, zobaczmy sobie jeszcze, gdzie trzeba polecieć. Aha, nie, tutaj to nie... Aha, bo chwila, bo nasza rakieta jest gdzieś tam daleko, tak? Tak, a więc okej, ten odcinek będzie taki nieco krótszy. Skończyliśmy tak jakby planetę właśnie Gaspar. O, weźmy kolekcję kart, zobaczmy, mamy chyba z jedną właśnie nową, więc jest to Ace Harding jakiś tak zwany. Więc zobaczmy, czy gdzieś mi się naładowało do maksa, gdzie on ogólnie jest. Aha, tutaj Gladiator. W takim razie, o, mamy już 4 duplikaty, więc niedługo będzie można wymienić na coś kolejnego. W takim razie dobrze. <clears throat> Możliwe, że ja w tym czasie te mózgi sobie pozbieram i na początku kolejnego odcinka od razu sobie zobaczymy, co takiego się za to dostanie. Więc dobrze, jeśli wam się odcinek spodobał, to subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, wpadnijcie na fanpage'a, trzymajcie się, cześć!